Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. W jakim czasie przejedziemy podaną drogę z podaną prędkością. I mamy tak, 100 km, a prędkość wynosi 20 km na godzinę. To zacznę od tej prędkości. 20 km w ciągu jednej godziny. A my mamy 100 km. To ile to będzie godzin? Trzeba 100 podzielić na 20. To wychodzi nam 5. Więc powiemy 5 godzin. W takim czasie pokonamy trasę o długości 100 km. Kolejny przykład. Zaczynamy od prędkości. 10 km to jedna godzina, a 20 km to 20 podzielimy przez 10, wychodzi nam 2 godziny. Dalej, średnia prędkość to jest 9 km na jedną godzinę, a 45 km ile to godzin? 45 podzielić na 9 wychodzi 5 godzin. I jeszcze trzy przykłady. 210 km jadąc z prędkością 70 km na godzinę. Zaczynam od rozpisania prędkości. 70 km pokonuję w ciągu jednej godziny, a 210 km to trzeba 210 podzielić na 70, wychodzi nam 3 godziny. Kolejna prędkość 40 km na jedną godzinę, a my mamy 120 km do pokonania, więc 120 podzielić na 40 to się równa 3 godziny. I ostatni przykład, 12 km na jedną godzinę. My mamy 36 km, więc 36 podzielić na 12 wychodzi 3 godziny. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.